I lecimy!
Ale zaczęli!
Już od razu zderzenie czołgów.
Labryga na wstecznym, ale... O, ale trafił!
Oj!
O!
Ależ pięknie!
Kamil, możemy się spodziewać mocnego.
Bardzo efektownie widzieliśmy go w powietrzu.
Kamil Minda ciągle
Już drugi raz bardzo schował.
Tak, tak, też na to zwróciłem uwagę, Kamil, e, aż Denis Labryga.
Jestem zaskoczony, że Denis tak...
mu tak pozwala do przodu ciągle.
Ale prawy!
O!
O tym mówiliśmy, jak King Kong trafi prawym, to rywal musi polecieć na deski. I zaczynamy od nowa.
Czujności, chociaż na chwilę.
Lepiej zniesie te problemy. Od razu kontruje Minda.
Ale od razu panowie zaczęli tutaj atakować, ale ładne teraz kopnięcie.
Repertuar technik, on uderza kolanami.
Wygląda, ale właśnie
Jak panowie teraz reagują na te knockdowny?
ta walka naprawdę może mieć jeszcze przepiękne scenariusze.
I Minda ostrzej rusza na swojego rywala.
Klinczuje. Zobaczmy, Kamil zmienił taktykę i bardzo mocno idzie do przodu. Pchnięcia.
Ej, no, ze względu na to palamy, także Denis też jakoś się nie spina.
Den... Ale się skręcił tego overhanda Minda.
Tak, gdyby ten klincz był dłużej trwał, to kto wie, ale on jest za krótki.
Mirek Okniński musiał to wprowadzić. Teraz piękny high kick Denisa Labrygi, jaki szybciutki.
Oj! Szybciutki, wydaje mi się, że lekko zakołysał się jednak Minda.
Tak, ładny low.
Zablokowany na jego szczęście, natomiast nie wiem, czy nie zmęczy kopnięcie i mamy po walce.
Czy przy którymś z tych kopnięć skacząc? O, ale ładnie.
Aj, wychwycona noga.
Przejął nogę i chciał wyciąć, ale nie wyszło. Oj, Kamil Minda zaczyna tracić wzrok, bardzo duża opuchlizna. Pojawia się spora kontuzja pod okiem. I właśnie o tym mówię, zatańczył Minda!
O! Ale ustał!
Zablokował
Tutaj po raz kolejny zapaśniczy klincz.
rywala od razu po tym kopnięciu. Być może uważa właśnie.
Fa- Fantastyczne kopnięcia w wykonaniu Labrygi. I nie jest też rzeczą prostą.
Cały czas działa. Po raz kolejny szukał wątroby.
Kopiesz na wątrobę.
Jeszcze raz przeżyjmy właśnie Denis akcję najwyższej klasy.
Widzimy, że tam problemy z okiem Mindy.
Koniec walki, niestety.
Koniec.
Przez techniczny nokaut Denis Labryga!